Dzień dobry, odpowiedzi bez ograniczeń. Kolejne spotkanie przed nami. Pytałam się Ciebie ostatnio, kto ma na Ciebie silny wpływ. Czy zauważasz korzyści, czy zauważasz konsekwencje? To jest dla Ciebie także ważne z uwagi na to, jaką masz relację ze sobą, jak wygląda Twoja samoocena. I to moje dzisiejsze pytanie do Ciebie. Jak Twoja samoocena wpływa na Twoje rezultaty? Co dzieje się w Twoim życiu, gdy te rezultaty nie są dla Ciebie satysfakcjonujące? Co dzieje się w Twoim życiu, gdy Twoja samoocena nie jest dobra? Co dzieje się, gdy Twoja samoocena tak naprawdę jest oceną innych, którą Ty po prostu bezkrytycznie i bezrefleksyjnie przyjmujesz? Bo wiesz, jeżeli nasza samoocena nie jest dobra, to nasze rezultaty nie są dla nas satysfakcjonujące. A jeżeli nasze rezultaty nie są dla nas satysfakcjonujące, to tym samym całe nasze życie nie sprawia nam żadnej radości ani przyjemności. Jeżeli chcesz to zmienić, to ja oczywiście zapraszam Cię serdecznie. Napisz do mnie kontakt małpa szymecka katarzyna kropka p l. Popracujemy w trakcie procesu transformacji nad Twoim poczuciem własnej wartości i samooceną. A jeżeli masz ochotę skorzystać z kursu, który przygotowałam, to zapraszam Cię także na platformę szkoleniową. Link znajdziesz pod tym naszym spotkaniem i skorzystaj z kursu Jak dzięki zmianie patrzenia na siebie zmienić swoje rezultaty. Odpowiedz sobie na pytania, które dzisiaj się pojawiły, bo niedługo kolejne ważne pytanie i kolejny krok w Twoim procesie rozwoju osobistego. Do zobaczenia.